O, widzę, że ostro. O!
Uuu.
O!
Mhm.
Ile?
Dwie gierki.
Mhm.
Mówiłam na jedną i na drugą.
A nie, otwierać mój skrzynek. Ja
No jak ostatni zielony klucz wylosowałeś, no to...
piwnia w małym miejscu. Nigdy nie wiadomo. Okej. Ten perk niby pomaga, nie pomaga. To w raid.
O!
Z prestiżem.
E, jest, ta jest ruinka.
No i po twoje ruince.
O.
Fioletowy klucz!
Nie, to był hunting ground.
Sorry, ja wiem jak to działa.
Fioletowy. To była ruina. Pewnie.
Tak się zdenerwował, że mi zostawił.
No nie!
No. Jeszcze dwadzieścia pięć sekund tej, tej. Tamtym, tamtym. Kolejny klucz? Jaki? Czerwony klucz? Ej, mamy dwa klucze, halo. Co tu jest?
Mm.
Co tu jest przy genie?
Ja?
A ty masz Blue Make It, nie? Czy on się...
Teraz nie mam.
Czy on się wraca? Ja nie wiem.
To już nie mam. Ej, to mamy gena w trójkę, chodźcie.
Chyba nie. Nie, zróbcie go. Ja idę powiedzieć to za ostatni, ostatnią skrzynię. Ty, ale kurde, fioletowy i czerwony klucz, to już jest okej. Prawda, jestem pod wrażeniem. Dwa klucze pod rząd.
Two thousand years later.
Dobra, siedemdziesiąt pięć i idę do tego.
Paleta! <laughs>
Sorry.
A spoko. Róbcie geny, geny póki są.
Mhm.
E, to zaraz obok małego jest kolejny.
Mhm. To rób. Tu jest gen trochę zrobiony.
I już coś pewnie idzie.
No ja idę po niego.
Wiesz co?
Lecz...
To zrobimy tak. Uleczę cię, ty idź w prawo, a ja pójdę w lewo.
Nie będziesz mi życia układać.
No nie, już miałam animację palety.
<laughs> No to jest chamskie się tego.
No, po tej grze się...
Dlaczego ludzie nie grają w tą grę?
Wiecie co? Co? Wiecie co, to ja jeszcze nie wisiałem ani razu, to może ten... Ja spróbuję.
No ja też będę pierwszy raz wisieć.
Jak pierwszy raz.
Na pagórku. A dokończysz go, adrenalina.
No.
Ale będę miał stragla, wiesz? A, chyba że zdążysz.
Nie zdążę.
To, to, to wiesz co? E, daj mi mnie i idziemy się gena od razu. Adrenalina.
Mhm.
A! Czekaj. Ty biegniesz dalej, czy nie?
No biegnie, no.
Ale ją powaliło na, na pół sekundy, może miała animację.
No ale no...
Ona miała animację.
A.
Jeszcze nawet.
No, O! Tak. Szukamy.
Kurde.
A. Ratunku.
Wiesz co, jeżeli znajdziemy klapę, to może nam się uda.
Uff, jak to...
Dobra, biegnijcie w stronę. Chodźcie.
Chodź, chodź, szybko tam.
Będzie achievement. No.
Cysterna?
Tak, cysterna, biegnijcie do cysterny. Chodźcie.
Otwieraj!
Going in, boy! Achievement. Where did they go?
Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnej części tego nagrania. Eee, bardzo was przepraszam, że poprzednie nagranie tak się ścinało, ale jak zobaczyłem, jak ten mecz wyszedł pod względem tego, co tam się stało, to nie mogłem się powstrzymać, żeby go nie nagrać. I kto wytrzymał do tego momentu, niech na napisze w komentarzach, że wytrzymałem. O nie, ale miałem szczęście. Eee, że wytrzymałem. O, nie. To jeszcze raz, jedno kółeczko. No, pallet looping zawsze spoko, co nie? Bo no poprzed, poprzednie, poprzednie nagranie coś się zrąbało, grałem z tymi surwami, ale teraz zagramy z killerem. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. To ona się próbuje pallet loopingu? Nie. O, oj, co jest? Ze strony? Mhm. Nie wiem. No gdzie pan uciekł? Mam go. Nie ma. A jak to jest piwnica, to masz przegwizdany koleś. Tak, to jest piwnica. Maleńki to jest twoje przeznaczenie. I siup. Dobra. Jeden gościu powieszony. Ruiny już nie ma. To jest bardzo zły wynik moim zdaniem. A, mm, zapomniałem, że mam bardzo skrętną piłę teraz. U, hello there. Co? Nie, nie ma wokół kamienia.
No tak myślałem. Co, lecimy? O. A dobra, niech was tam jeszcze nie będzie tego. Nie ma. O chodź. Nie wiem, czy tam jesteś, ale okej. Cześć. Wy bardzo lubicie to Asylum, widzę. Ale dobra, nie mam czasu na ciebie teraz chwilowo. Och. Dobra. O, o, tego to już nie przewidziałem. A, dobra, patrzę, pięknie, dobra, dobra. Nie trzeba dwa razy mówić. O, synek. Ja tu nie mogę stać, bo nie tam robię gena. Potem się pojawia. I cię zabije, ale to potem. Synki, już lecę. Cześć. O, już gen widzę. Dobra, raz. Chodź. Swobodnie. Kim. Dobra. Nie zdążę to polecę.
Bo to chyba wszyscy wisieli już raz. Ciekawe, ile osób dojdzie do endgame'a. Tak myślałem, wiesz. Nie ma. Ty sobie widzisz drugi raz, bo ty masz jeszcze czas. Tu nikt nie robi. Dobrze. Dobra. Tu, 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 tu. Mhm. Keep moving. Keep moving. Oj, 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 oj.
Walczysz, widzę. O, odważny. O. Ojej, no nie mam, nie mam czasu się z sobą bawić. Warto jednego za jednego surwa. A mówiłem ci, nie wychylaj się. Dobra, nie, ty nie walczysz jesteś. Warto było spróbować. Dobra. Ktoś tu jeszcze był? Everywhere. Dobra.
I co?
A few moments later.
Co? Miał klucz. Skubany. Okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już w następnym, więc teraz trzymajcie się i cześć!